Cześć wszystkim. W tym krótkim filmie będzie na temat aktualizacji Lubuntu, czyli programie Lubuntu Update. Ja oczywiście go teraz otworzyłem, teraz go zamykam i uwaga, mamy tutaj w systemie do dyspozycji taką właśnie malutką ikonkę pokazującą, że mamy do dyspozycji aktualizację. Zanim jednak je otworzę i zainstaluję, najpierw sprawdźmy, co możemy ustawić względem właśnie aktualizacji. W preferencjach systemu, po kliknięciu w uruchamiacz programów, mamy coś takiego, co nazywa się zasoby oprogramowania. Dostęp do tych opcji wymaga podania hasła, więc wpisuję hasło i po wpisaniu hasła mamy właśnie po pierwsze standardowe ustawienia, które są zawsze w Ubuntu, czyli pobierane z internetu, gdzie mamy właśnie chociażby czy pobierać sterowniki, czy też po prostu zmiana serwera pobierania. Domyślnie mamy główny serwer systemu operacyjnego. Mamy tutaj też do dyspozycji właśnie aktualizację i w aktualizacjach mamy możliwość ustawienia między innymi co mamy aktualizować i jak często system ma sprawdzać aktualizację. Domyślne ustawienie to codziennie, więc każdego dnia oczywiście system sprawdza aktualizację i informuje nas na bieżąco o po prostu nowościach. W jaki sposób tutaj właśnie wymusić zaktualizowanie systemu? Najprościej to skorzystać z tej oto ikonki, natomiast gdyby jej na przykład nie było, to oczywiście klikam uruchamiacz programów, następnie preferencje i tu mam Lubuntu Update. Po kliknięciu Lubuntu Update oczywiście możemy kliknąć Check for Updates, czyli sprawdź aktualizację, należy podać hasło i po wpisaniu hasła system sprawdza nasze aktualizacje. Ja na dzień dzisiejszy wiele ich nie mam, po prostu zainstalowałem wcześniej. To oczywiście pojawia się informacja o update'cie, pojawiają się, które pakiety mają być zaktualizowane. No i instaluj update'y. Wymaga oczywiście podania hasła i czekamy na aktualizację systemu. Cieszę się, że dużo ich nie było, ponieważ trwało to rzeczywiście migusiem. I jeżeli nie jesteście pewni, to ponownie klikacie Check Updates.
I jak widać, system jest w tym momencie bardzo aktualny. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie tego krótkiego filmu i do usłyszenia następnym razem.